Witajcie po raz kolejny. Dzisiaj dokończę historię, którą ostatnio zacząłem, czyli historię numer trzy. Jesteśmy po zawodach letniej Grand Prix we Wiśle w dwa tysiące szesnastym roku, gdzie zajmuję siódmą pozycję. W zamian za to otrzymuję prezent w postaci degradacji na zawody trzeciej ligi Pucharu F I S Cup w Kuopio. Tam dwa razy te zawody wygrywam. Odbywają się tam też zawody letniego Pucharu Kontynentalnego, gdzie zajmuję szóste i czwarte miejsce. Przyjeżdżam do domu, rozpakowywuję rzeczy, piorę, pakuję z powrotem, wyjeżdżam do Japonii w daleką trzydziestogodzinną podróż. Jest zmiana strefy czasowej, na karku mam już maraton startów cały, cały praktycznie tydzień. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że ktoś sobie to bardzo sprytnie zaplanował i wysłał mnie po prostu na tydzień, tydzień startów do Finlandii i później szybki wyjazd do, do Japonii, gdzie byłem posłany, tak szczerze powiedziawszy, tylko i wyłącznie na stracenie, a inni zawodnicy w tym momencie odpoczywali. Sytuacja numer cztery. Startuję już tylko i wyłącznie w zawodach Pucharu Kontynentalnego do samego końca sezonu, gdzie między innymi jestem we Wiśle trzeci i w Klingenthal na zakończenie jestem dwa razy trzeci. Wywalczam tam kwotę startową do Pucharu Świata. W ogólnej klasyfikacji Pucharu Kontynentalnego jestem na drugim miejscu. Na następny dzień odbywają się w tym samym miejscu, na tej samej skoczni, czyli w Klingenthal, zawody letniego Grand Prix, gdzie oczywiście nie dostaję szansy startu. Muszę się spakować i wracać do, do domu. Sytuacja numer pięć. Jesteśmy w Val di Fiemme na zgrupowaniu kadr. Tam trenujemy tydzień czasu. Po całym lecie chciałem sobie w końcu potrenować. Oczywiście e, trening był, e, oczywiście zawsze myślałem, że zgrupowanie to czas, gdzie można potrenować. Oczywiście nie dla Jana Ziobry. E, na sześć tygodni przed inauguracją Pucharu Świata, gdzie mimo tego, że wyskakałem kwotę startową, dowiaduję się, że nie jadę. Jest jeszcze sześć tygodni do tego startu. Ja otrzymuję informację, że na te zawody po prostu już nie pojadę. Pierwszy period Pucharu Świata skaczę i Pucharu Kontynentalnego skaczę w Pucharze Kontynentalnym. Tam wyskakuję kolejny raz kwotę do Pucharu Świata. Zawodnicy, którzy byli brani na siłę za mnie już do, do, tych, do tych startów w Pucharze Świata, się w końcu skończyli, więc yy, dostaję szansę startu od turnieju czterech skoczni. Do końca sezonu skaczę w Pucharze Świata, zajmuję trzydzieste pierwsze miejsce, jestem piątym, piątym reprezentantem Polski.
Po czym nie otrzymuję powołania do kadry A. Tutaj warto zaznaczyć, że niektórzy ludzie mówią, że to powołanie, dlatego, dlatego tego powołania nie otrzymałem, że ktoś miał plan, żebym był w kadrze B i żebym tą kadrę B pociągnął do przodu, że potrzebowali klasowego zawodnika. Jeżeli potrzebowali klasowego zawodnika, to w Polsce na chwilę obecną mieli jeszcze czterech lepszych ode mnie, więc dlaczego ja miałem być tym yy, człowiekiem, który miał tą kadrę ciągnąć do przodu? Dwa. <clears throat> O tej sytuacji, yy, że nie jestem w kadrze A, dowiaduję się tylko i wyłącznie z mediów. Nikt wcześniej mi o tym nie powiedział, więc to twierdzenie, że to był jakiś plan, to po prostu zwykłe kłamstwo. Eee... Chyba to tyle na chwilę obecną. Tutaj mam apel do pana Adama Małysza, który bardzo głośno się wypowiada na mój temat w opinii publicznej. Panie Adamie, pan jest dyrektorem w Polskim Związku Narciarskim, tak? Pan za coś bierze tam pieniądze, więc mam tutaj takie, taką prośbę do pana, aby to pan może powiedział te nazwiska tych ludzi, którzy próbowali mi przez te lata zaszkodzić, którzy próbowali mnie przez te dwa lata zniszczyć, bo tak jak, tak jak mówię, bardziej by to przystawało może panu, bo to chyba raczej leży w pana gestii, żeby, żeby się z tym, z tym problemem jakby rozprawić, z tymi nieuczciwymi ludźmi. Dwa, panie Adamie, niech pan nie straszy, tak jak ostatnio pan straszył w mediach, że mogę się przeliczyć, bo wie pan bardzo dobrze o tym, że nie powiedziałem jeszcze wszystkiego i jeżeli zacznę mówić, to wtedy dopiero może się zrobić niektórym ludziom z otoczenia bardzo ciepło i nieprzyjemnie, także prosiłbym głupio nie straszyć. Sytuacja trzecia. Niech pan nie mówi w mediach, że dzwonił pan do mnie wielokrotnie, bo to ja dzwoniłem do pana i próbowałem rozwiązać tą sytuację wtedy, jak człowiek z człowiekiem. Powiedział mi pan wtedy, że nie rozumie pan tej sytuacji, ale rozumie pan mnie. Także dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam, życzę, życzę wszystkiego dobrego.